Zobacz, jak dokładnie bot przewidział ten trend zakupowy tutaj. Tutaj również bot wskazał trend sprzedaży na rynku, co również było niesamowitym przewidywaniem. Problem jednak polega na tym, że na rynku bocznym możesz zostać zwiedziony przez te fałszywe sygnały. Aby więc wyeliminować fałszywe prognozy trendów i mieć pewność, że otwierasz pozycję zgodnie z trendem, podzielę się z Tobą strategią, która przynosi niesamowite wyniki. Zaczynajmy! Obecnie jestem na TradingView i będę używać 4-godzinnego przedziału czasowego na wykresie GBP USD. Najpierw dodajmy pierwszy wskaźnik strategii handlowej do naszego wykresu handlowego. Kliknij na wskaźniki. W pasku wyszukiwania wpisz UHLMA Crossover. Wybierz ten wskaźnik polecany przez edytora, napisany przez Alexa Grovera. Teraz jest to bardzo zaawansowany wskaźnik oparty na skorygowanych średnich kroczących, co daje mu zdolność adaptacji do obecnych warunków rynkowych. Pomaga to zminimalizować liczbę fałszywych sygnałów, szczególnie podczas warunków rynku bocznego. Po dodaniu zauważysz dwie linie średnich kroczących na swoim wykresie, a w zależności od ich przecięć obszar między nimi zmienia kolor na czerwony lub niebieski. Gdy niebieska linia przecina czerwoną linię od góry w dół, wskaźnik generuje sygnał spadkowy, a obszar zmienia kolor na czerwony, co oznacza, że rynek jest w trendzie spadkowym. Natomiast gdy niebieska linia przecina czerwoną linię od dołu w górę, wskaźnik daje sygnał wzrostowy, a obszar zmienia kolor na niebieski, wskazując na trend wzrostowy. Jednak nie będziemy używać tych sygnałów przecięcia bezpośrednio do handlu. Dlaczego? Ponieważ te sygnały, pomimo wysiłków wskaźnika w celu zmniejszenia liczby fałszywych przecięć, nadal mogą prowadzić do złych transakcji. Na przykład tutaj jest fałszywy sygnał, który pojawił się podczas korekty w trendzie spadkowym, to nie był początek trendu wzrostowego, tylko tymczasowa korekta. W tej strategii będziemy używać tego wskaźnika tylko do identyfikacji trendów. Gdy obszar jest czerwony, będziemy szukać pozycji sprzedaży, a gdy jest niebieski, będziemy szukać pozycji zakupu. Teraz dodajmy drugi wskaźnik strategii handlowej do wykresu. Czy czujesz, że wszyscy wokół ciebie korzystają ze sztucznej inteligencji, ale nie masz pojęcia, od czego zacząć? Nie czekaj dłużej, zacznij już dziś. Nasz darmowy bot handlowy jest prosty w użyciu, zasilany przez sztuczną inteligencję i może przynosić do 1% zysku każdego dnia. Dołączyło do nas już ponad 50 tysięcy użytkowników. Kliknij poniższy link, aby uzyskać bezpłatny dostęp. To Twoja szansa, aby wykorzystać moc sztucznej inteligencji i zrobić krok w kierunku finansowego wzrostu.
To jest CCI, kliknij ponownie na wskaźniki. Tutaj wyszukaj CCI i wybierz ten. Następnie musimy zmienić jego ustawienia. Możesz uzyskać dostęp do ustawień tego wskaźnika tutaj. Otwórz ustawienia i dla długości ustaw ją na setną, następnie w zakładce styl usuń linię średniej kroczącej i zmień kolor linii CCI na jaśniejszy kolor, aby była łatwiejsza do zobaczenia na wykresie handlowym. To wszystkie zmiany, które wprowadzimy w jego ustawieniach. Dodatkowo dodamy dwie linie poziome. Linie te są niezbędne dla naszej strategii, a ja wyjaśnię później w filmie, jak będziemy używać tych linii. Możesz wybrać narzędzie linii poziomej z paska narzędzi po lewej stronie, a następnie najpierw umieść jedną linię na poziomie 25. Zawsze możesz zmienić dokładną wartość linii, jeśli po prostu dwukrotnie na nią klikniesz. W ten sposób nie będziesz musiał ręcznie ustawiać jej dokładnie na poziomie 25. Druga linia pozioma zostanie ustawiona na poziomie minus 25. Dzięki temu tworzymy zakres środkowy do śledzenia korekt. Teraz, gdy nasze ustawienie jest gotowe, przejdźmy do tego, jak handlować za pomocą tej strategii. Jest to bardzo prosta, ale skuteczna metoda, więc zostań do końca, aby zrozumieć wszystkie szczegóły. Jak wspomniano wcześniej, gdy obszar między dwiema liniami jest czerwony, skupimy się na transakcjach sprzedaży. Linia CCI odgrywa tutaj kluczową rolę. Dla sygnału sprzedaży linia CCI musi zamknąć się poniżej poziomu minus 100 i powinna pochodzić ze środkowego zakresu. Odnoszę się do tego obszaru jako do zakresu środkowego. Na przykład w tym przypadku linia CCI zamknęła się poniżej poziomu minus 100, jak widzimy. I stało się to po powrocie do zakresu środkowego, ponownym jego przecięciu w dół, a następnie przecięciu i zamknięciu poniżej poziomu minus setnego. I wszystko to miało miejsce, gdy nasz wskaźnik trendu pokazywał trend sprzedaży przez cały czas. To potwierdza sygnał sprzedaży. Więc jeśli te dwa warunki są spełnione, możemy otworzyć pozycję sprzedaży tutaj. Stop loss zostanie ustawiony powyżej ostatniego lokalnego maksimum. A take profit zostanie ustawiony na poziomie 1,5 razy większym niż ryzyko. Jeśli jesteś początkujący, powinieneś ściśle przestrzegać tych zasad, ale jeśli jesteś doświadczonym traderem, możesz pozwolić transakcji działać bez take profit i zamiast tego użyć metody stop loss kroczącego i take profit, aby zgromadzić jak najwięcej zysku. Podczas gdy pozwalamy transakcji działać, możemy zobaczyć, że była to zyskowna transakcja. Dla transakcji zakupu warunki są całkowicie odwrotne. Tutaj widzimy, że trend się zmienił, a wskaźnik pokazuje trend zakupu na rynku. Jeśli spojrzymy na wskaźnik CCI, jest on powyżej poziomu setnego. Ale możemy zobaczyć, że przed tym nie było korekty do tego poziomu, więc odfiltrował ten fałszywy sygnał i nie weszlibyśmy w transakcję zakupu tutaj, co jest niesamowite. Oto kolejny przykład. Linia CCI powróciła do zakresu środkowego.
Następnie zamknęła się poniżej poziomu minus setnego. A nasz wskaźnik trendu pokazywał trend sprzedaży na rynku. Więc to potwierdza, że nasz sygnał sprzedaży jest ważny. Możemy otworzyć pozycję sprzedaży tutaj. Po wejściu w pozycję sprzedaży ustaw stop loss powyżej ostatniego lokalnego maksimum. I celuj w współczynnik ryzyka do zysku wynoszący 1,5. Strategia jest naprawdę niesamowita, więc upewnij się, że ją przetestujesz i podzielisz się wynikami w komentarzach. Jeszcze raz, ta transakcja okazała się zyskowna. Ale nie każdy sygnał jest ważny. Na przykład, jeśli linia CCI zamknie się poniżej poziomu minus 100, bez powrotu do zakresu środkowego, odrzucamy sygnał. To pomaga odfiltrować błędne wejścia. Jak widzimy tutaj, odrzucenie sygnału uratowało nas przed stratną transakcją, ponieważ cena wzrosła po sygnale. Teraz przejdźmy przez kilka przykładów transakcji zakupu. Kiedy ten obszar zmienia kolor na niebieski, oznacza to trend wzrostowy. Więc dla sygnału zakupu linia CCI musi zamknąć się powyżej poziomu 100 i powinna pochodzić ze środkowego zakresu. Jak widzimy tutaj, cena przekroczyła zakres środkowy, a następnie przeszła powyżej poziomu 100, byłby to ważny sygnał zakupu dla nas. Więc ponieważ oba warunki są spełnione, możemy wejść w pozycję zakupu tutaj. Stop loss zostanie ustawiony poniżej ostatniego lokalnego minimum. A take profit zostanie ustawiony na tym samym współczynniku ryzyka do zysku wynoszącym 1,5. Jednak jeśli sygnał CCI pojawia się w momencie, gdy wskaźnik nie zmienił koloru, aby pokazać zmianę nowego trendu, odrzucamy sygnał. Na przykład, tutaj widzieliśmy, że trend się zmienił, a linia CCI zamknęła się powyżej poziomu 100, ale ponieważ trend się zmienił, nie było żadnej korekty linii CCI do zakresu środkowego, więc ten sygnał jest nieważny. Jeśli cena spadłaby poniżej tego poziomu, a następnie przekroczyłaby poziom środkowy, a następnie powyżej poziomu 100, wszystko to podczas gdy trend byłby wzrostowy lub kolor wskaźnika byłby niebieski, tylko wtedy weszlibyśmy w transakcję zakupu. Więc tej transakcji nie bierzemy. Czasami przez długi czas nie otrzymasz ważnych sygnałów zakupu, ponieważ w tym czasie cenie brakuje niezbędnej korekty do zakresu środkowego. I to jest dobra rzecz, pomaga nam unikać handlu na rynku bocznym. Oto kolejny przykład sygnału zakupu. Widzimy, że obszar był niebieski, co oznacza, że wskaźnik pokazuje trend wzrostowy na rynku. A tutaj na dole linia CCI zamknęła się powyżej poziomu 100 po powrocie do zakresu środkowego. To jest potwierdzony sygnał, więc wchodzimy w pozycję zakupu tutaj. Ustaw stop loss powyżej ostatniego lokalnego maksimum i celuj w współczynnik ryzyka do zysku wynoszący 1,5. Ważne jest, aby trzymać się zasad i unikać przyjmowania sygnałów, które nie spełniają kryteriów, nawet jeśli wydają się obiecujące z perspektywy czasu.
Ta konfiguracja jest szczególnie skuteczna w odrzucaniu fałszywych sygnałów podczas rynków bocznych. To wszystko na dzisiaj. Jeśli masz jakieś pytania, zostaw je w komentarzach poniżej, chętnie pomogę. Nie zapomnij zasubskrybować i kliknąć dzwonka, aby nigdy nie przegapić moich aktualizacji. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie.